Cześć, witam Was. Dzisiaj ja mianowicie potrzebuję pomocy. Słuchajcie, no Passat 1.6 benzyna z gazem i jest problem tego typu. Posłuchajcie. Przekaźnik. Taki właśnie przekaźnik pompy paliwa. On sobie pyka. Pyka, pyka, pyka. Tutaj kupiłem nowy przekaźnik. I jest to samo. Nie działa. I nie mogę za cholerę odpalić samochodu. Pompa paliwa, która jest z tyłu, jest wyczyszczona. Nie ma żadnego syfu. No i powiedzcie mi, co to może być. Jak słyszycie, pyka, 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 pyka. I za cholerę nie mogę odpalić samochodu. Drugi kluczyk. Jest to samo. Słyszycie? Ten przekaźnik. Już tam kombinowałem. Rozebrałem, słuchajcie, tutaj całą tą centralkę. Sprawdzałem przewody, psikałem gdzieś tam, czy coś nie styka. Wszystko na pierwszy rzut oka jest ok, no nie? I dlatego znowu coś mi się tutaj zawiesiło w tym moim Passacie i za holinder nie mogę go odpalić. Pokazywałem filmik dwóm mechanikom. Rozłożyli ręce. Nie wiedzą, co jest grane. Dajcie znać, jeżeli mieliście taki problem. No popatrzcie, wymieniam kluczyki. Cały czas ten przekaźnik. Ten przekaźnik, tak jak mówię, tu jest nowy przekaźnik. Tamten jest idealny. I cały czas ten przekaźnik pyka. Pompa paliwa jest czysta. Oj, przestał pykać. No i popatrzcie, teraz jakimś cudem zapalił. Ale <clears throat> problem był jakieś dobre 2 godziny. Odłączenie akumulatora, oczywiście świeci się błąd. Błąd tam pewnie to jest jak zwykle przepływka powietrza, bo tutaj mamy gaz. No ale kurczę. No nie wiem, nie wiem. Dajcie znać. Auto chodzi. Zobaczymy, zgaszę teraz. Jeszcze raz. Coś się odwiesiło, ale co? Dajcie znać, czy mieliście taki problem i tą usterkę sobie naprawiliście. Dzięki, pozdrawiam, hej.